Cześć, z tej strony Bart z kanału Tosty Team. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii kalendarze adwentowe 2021, a w nim kalendarz z DM-ki dla mężczyzn kosztował 14,95. Zobaczymy, czy będzie fajny w środku. Nie wiem, bo jeszcze nie widziałem. Z zewnątrz wygląda bardzo fajnie. Ma takie motywy świąteczne, reniferek. Co ciekawe, na drugiej stronie, na odwrocie, była również kartka z zawartością, którą szybko ściągnąłem, ponieważ nie chcę wiedzieć do końca, co jest w środku. Wolę mieć taki element zaskoczenia i zobaczyć samemu, bo kiedy przeczytam, co w nim jest, to już nie ma tego samego, to już nie będzie ten sam kalendarz adwentowy. Więc zaczynajmy! Witajcie z bliska. Zaczynamy otwieranie kalendarza. A pod numerem 1 mamy świąteczny krem. Jest to do ciała, twarzy lub rąk. Wszystko w jednym. 20 ml. Otwórz się. Chyba muszę ogarnąć jakiś przyrząd do otwierania. A tutaj mamy maseczkę na twarz. Nawet nie jedną, tylko dwie. 2 razy po 8 ml. Wegańskie. Pod numerem 3, który znajduje się w tym miejscu. Hop. Mamy mały żel pod prysznic. I wszystko jest Merry Christmas. Bardzo fajny, taki jak na wyjazdy. 50 ml. Cak. Pod numerem 4 mamy krem ochronny na twarz. Numer 5. Tutaj. Na samym narożniczku. A tam mamy... No, coś nie chcesz wyjść, gościu. Teraz. Tutaj mamy balsam do ust. 8 ml. Pod numerem 6. Hop. Co to jest fajnego? Teraz to otworzymy. Ach, normalnie. Jest to szmatka do okularów z mikrofibry. Również przydatny gadżet. Niekoniecznie dla osób, które noszą na co dzień okulary, ale również na przykład na przeciwsłoneczne. Fajny gadżet. Szukamy numeru 7. Jak Wam się podoba ten kalendarz? Co o nim myślicie? Pod numerem 7 mamy peeling do ciała. Pod numerem 8 mamy Krem pod oczy z aloe verą 20 ml pod numerem 9. Hop, cyk. Chodź tutaj. Schaumbad, czyli płyn do kąpieli, 50 ml. Idealny na wyjazdy. Pod numerem 10. Hop. Mamy serum do twarzy i brody, więc bardzo fajnie, na pewno mi się przyda. Tym bardziej, że zapuszczam brodę, a filmy o zapuszczaniu znajdziecie w tym miejscu. Szukamy numeru 11, który znajduje się w tym miejscu. A w nim, hop, ale buteleczka. Jest to body spray. Spray do ciała. 50 ml. Bardzo duże okienko. Hop. Pod numerem 12 mamy szampon 50 ml. Głębokie czyszczenie. Pod numerem 13, który jest tutaj. Mam nadzieję, że to będzie szczęśliwa trzynastka. Hop. Hop. Mamy żel pod prysznic. Również 50 ml. Pod numerem 14. Ja bardzo lubię otwierać kalendarze. Sprawia mi to dużą frajdę. A wy przy okazji wiecie, co warto kupić, a czego nie. Pod numerem 14 mamy krem do rąk. 20 ml. Taki mały, kieszonkowy. Numer 15. No, chodź tutaj. Hop. Pod numerem 15 mamy peeling do twarzy. 20 ml. Co mamy pod 16? Pod 16 mamy sól do kąpieli. 60 gram. Numer 17 jest to codzienny krem, bardzo delikatny, sensitive, 20 ml. Numer 18. Hop. Co my tu mamy? Wash żel, czyli krótko mówiąc żel do mycia. Fajny, mały, mieści się w dłoni idealnie. 18, 19 mamy na boku. Hop. Cyk. Tutaj mamy balsam do stóp. 20 ml. O stopy również trzeba dbać, jak i o ręce.
Teraz szukamy numeru 20. Zbliżamy się powoli do końca. Mamy bardzo dużo produktów, z których jestem zadowolony, ponieważ też kalendarz kosztował niecałe 15 euro, więc względem ceny to jest bardzo duży plus. Numer 20 znajduje się tutaj. A tam mamy Body Lioton. Jest to balsam do ciała. 50 ml. 21. Jak zawsze wszystko pokitrane tutaj. Hop. No chodź tutaj. Chodź tutaj do taty. Cyk. Jest to intensywny krem na noc. 20 ml. Pod numerem 22 mamy szampon w kostce. Zaraz go zobaczymy, jak wygląda. Takie mydełko, nie? A pachnie? Ładnie pachnie. Dobrze. Takim odświeżeniem. No, jak po fitnessie na przykład. Numer 23 na środku. Hop. A tu mamy kolejny. A to nie, to jest teraz dusz kremy. Krem pod prysznic. Bardzo mi się podobają te tubeczki. 50 ml. Super. Zostało nam ostatnie okienko, numer 24. Ciekawe, co w nim będzie. A tam, chodź tutaj. Pod numerem 24 jest maseczka na twarz z wizerunkiem Mikołaja, więc na pewno będzie to wyglądało bardzo efektownie, tym bardziej na święta. Jedna sztuka. Super. Hop. To są wszystkie produkty, które znalazły się w środku. Jak zauważycie, nie ma tutaj żadnych takich bubli ani zapychaczy, więc na pewno wszystko z tego się przyda. To jest fajne, bardzo przydatne. Użyjecie to więcej razy niż raz.
Dotarliśmy do końca. Kalendarz z DM-ki dla mężczyzn za 15 euro. Tu macie całą zawartość. Myślę, że warto. Jeżeli chcecie sprawić swojemu facetowi przyjemność, na pewno będzie zadowolony. Dużo fajnych rzeczy, żadnych bubli. Naprawdę w tym roku DM-ka dla mężczyzn się bardzo postarała i ja jestem mega zadowolony. Tutaj znajdziecie playlistę do kalendarzy adwentowych z 2021 roku. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco z filmami i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!